No ej.
Możesz mu dać deopa teraz.
Już dostałem deopa.
A.
Właśnie.
To możesz go banować. <laughs> Bo na wszelki.
I dajcie mi jeszcze ten Game Mode 0.
Daj mu.
No nie da się no. This player cannot be found. Wyłącz se.
Po co mu dałeś opa?
Żeby wyłączył. Jak nie wyłączy, to koniec.
No już wyłączam, tak.
Wyłączaj tego Creative Moda.
Jakiego Creative Moda?
Wyłączaj to.
Nie mam. Czekaj, już wyłączam.
Pan leci, pan leci.
Daj opły.
To już mnie dopłeś. Czy jeszcze nie?
Teraz. To jak tam Mati życie? A że chcesz na mój dom wejść? <laughs>
Wiesz co? Ogólnie moje życie
Co?
to mi się wydaje, że spoko, nie? Wiesz dlaczego? Ze względu na dużą ilość tego.
Mefedronu.
Nie, czekaj, bo braknie mi słowa. Chodzi mi o...
Chromosomów.
Nie, to też nie.
Diamentów.
Co?
Diamentów, pieniędzy. Wódki.
Tak, właśnie, diamentów. Jestem teraz bogaty. Niepotrzebne mi nic jest.
Mati sobie to dał itemy?
Nie.
Może to sprawdzimy.
To co w takim razie masz, że jesteś taki bogaty?
Ja no mówię ci, że diamentów.
Ile?
<laughs>
Czyli możesz go zabić?
No zabij mnie. Tylko uważaj, bo teraz stoję koło cave'a.
Nie muszę go zabijać. To jest zbędne.
A sam go zabij.
Kurwa.
No własnoręcznie.
<laughs>
A co zrobiłeś?
Nie, najgorzej.
Zbędne to było.
Co?
Moja skrzynka!
Zbędne to było.
Oddaj moją skrzynkę.
Za późno.
A ile miał diamentów?
Uuu, 8 staków bloczków.
Ej, no i co ty jeszcze chcesz, żeby ci skrzynkę oddał?
No.
O, itemy tu leżą jakieś.
Jest kara.
O, serwer.
Kurde, no nie ma co robić.
Bo się wygłupiasz i musimy ciebie ogarniać, Mati.
Zabijemy bossa
No ja się nie wygłupiam.
No wcale.
jakiegoś. Pójdziemy do Netheru.
No jak...
No ja już nakopałem obsydianu.
To było tak łatwe zrobić stone slaba i żeby się nie domyślił.
Creeper!
Co się tu dzieje?
Myślałem, że będę bogaty.
Jak się kończy cheatowanie, Mati?
Nie, czekaj. W sumie mam lepszy pomysł ogólnie. Muszę coś znaleźć. Ogólnie to potrzebuję... O, mam. No już tego nie mam. Czekaj, czekaj. To znajdę. Nie martw się. Moriorendi.
No czego szukasz?
Nie was.
Creeperów szuka.
Czego?
Creeperów szukasz.
Nie, to już mam. Jestem poza twoją działką jak na razie. To są płotki.
I co? I co tu robisz?
Jestem poza płotkami.
No i co tam takiego robisz?
Nie.
Nie, toż tutaj jest mój teren.
Nieprawda.
Tak.
Nie. O, wiesz co, patrz, tyle mam na ciebie. Nie, to...
Tyle ci mam na temat do powiedzenia, Mati.
Czekaj na YouTube.
Patrzcie, co on robi.
Co się dzieje?
Przychodzi i walni mnie z miecza i ucieka.
Co to?
Na pewno. To było z łapki, a nie z miecza.
No dobra. Zniszczyłeś mi pole.
Chuja, twoją matkę.
Gdzie stawiałem portal do piekła, czyli?
Dobra, i to odbanujcie, to pójdę z wami do piekła.
Niedługo może.
W sumie to będzie się coś działo.
Już masz unbana.
Pójdę po prostu tak zrobię, tak, że...
Ma ktoś flinta?
Ja mam chyba w skrzynce. Pozwalam ci.
To ja pójdę po żelazo. Dajcie tu mieszkać.
Tam przy kowalu.
Tu creeper. A co ty tu robisz?
Ja buduję dom.
On nie miał domu przypadkiem?
Kto?
Może ty?
Tam. Tam jest mój dom, patrz.
A czemu budujesz nowy?
Nie, no tam jest mój dom. No właśnie buduję, w sensie ulepszam. Dom i poza nim wszystko.
O, tu tak ładnie zrobił Creeper Boom, więc zostawiam.
O, masz tego flinta. Gdzie budujemy?
Nie wiem.
Czyli
Muszę ogrodzić działki dalej.
gdzieś poza miastem chyba, nie?
No.
Lecę ze dwu.
Postawię tu. Mam to.
Dobra, jestem już.